Witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Dziś słyszymy się w filmiku, w którym pogadamy sobie troszeczkę o pewnej sprawie, a mianowicie tym tutaj. Zobaczymy, co uda nam się zrobić w tym czasie. Przy okazji mamy jeszcze chwilę Exterminate'a na Void, czyli całkiem dobra zabawa. Let's see what we can get. Weźmy sobie byle co i zobaczymy, co koledzy mają. Jak widzicie, gram sobie Krzaku Prime oczywiście i jest on bardzo ciekawy. Dopiero teraz udało mi się go zrobić, bo po prostu nie miałem w ogóle czasu na granie, więc uznałem, że nagram taki prosty filmik. Scenariusz do filmu o top 10 Warframe'ów jest, tylko że zacząłem się zastanawiać, czy pewne miejsce jest po prostu akuratne, żeby tam dać pewnego Warframe'a, bo pisałem, że niektórzy się bardzo na to zdenerwują, jak to tam dam. I sam nie jestem pewien w tym momencie. Zrobiłem sobie też epitaf po raz pierwszy.
You need them to open. Are you
Czy to coś bije? Jeszcze nie, bo nie jest sformowane w ogóle, więc expię sobie po prostu. Wiem, że mógłbym po prostu sobie wbić na mapkę, wbić w Sanctuary i zrobić to znacznie szybciej.
official? Defend yourself and use reactors to open guards. The enemies are dropping reactors.
No na razie bije to tak, czyli słabo bardzo.
The reactive is working on your.
Ale to nie istotne. Dzisiejszym tematem, jaki omówimy, będzie platinka, bo mam pewne wrażenie, że ludzie traktują platynę jako coś, co nie jest potrzebne w grze.
There's a heavy unit approaching. Tower's neural sentry has.
Uważam, że w tej grze akurat co jak co, ale platyna jest bardzo potrzebna, żeby istniała, bo inaczej ten rynek by się całkowicie rozwalił. Ja w ogóle uważam, że dzięki temu, że w Warframe jest rynek, to ja mam ochotę w ogóle w niego grać.
That's it. You opened the realm. Finish the mission and
Niestety ja mam takie coś, że bardzo lubię, jak są opcje do po prostu wyfarmienia czegoś w grze. Nie tylko takie właśnie, że o, musisz to grać i tak dalej, bo powiem wam szczerze, jakbym miał zdobywać wszystkie Warframe'y, nie wiem, w normalny sposób, czy coś, tak jak gra ode mnie oczekuje, to zupełnie szczerze uznałbym, że mi się nie chce. To jest takie coś typu, możemy grać w grę naprawdę po swojemu. No jeśli chcemy, możemy wszystko zdobyć solo. Jeśli nie chcemy, no to możemy sobie kupić. Oczywiście są rzeczy, których się solo wbić nie da. Zobaczmy, jak z tym Void Energy. Nic to nie bije, dobra, rozumiem. Ja mówię, krzaku jeszcze nie ulepszony, więc nic dziwnego, że tak to działa tutaj. Ja dzięki temu, że jest platyna, chce mi się w ogóle grać. Zresztą widzę też po was, że no wam zależy na tej platynie, że ludzie cieszy mimo wszystko wbijanie tych relików. Według mnie jest to najlepsza absolutnie rzecz w tej grze. Podobała mi się od samego początku, czyli właśnie farmienie pod reliki i dzięki temu zdobywanie po prostu premium waluty.
You have broken their realm on the run. Others find extraction.
No bo jakby nie patrzeć, platyna to jest premium waluta. Nie jest to tutaj to obchodzące mnie to, że można powiedzieć, że to jest jakiś resource czy coś. Jest to po prostu klasyczna w tego znaczeniu premium waluta, która zdecydowanie daje nam przewagę nad innymi graczami. Biorąc pod uwagę, że PvP w tej grze nie istnieje, no to nas to nie za bardzo powinno obchodzić, że można sobie dosłownie zrobić z Warframe'a pay to win. No bo tak naprawdę no jest to gra pay to win w teorii, no bo wszystko możemy sobie kupić, większość rzeczy. Niektóre rzeczy możemy farmić, ale no nawet resource, które są mega nieopłacalne. Nie kupujcie nigdy resursów, czyli nie wiem, Orokin Seli w sklepiku, bo po prostu wam się to nie opłaci. No jest to opłacalne, jest to opłacalne. Jeśli chcemy faktycznie przyspieszyć nasz... Uuu, Hydroid, no ładnie, ładnie. Jak nie wiecie, co to za aplikacja, to oczywiście to jest Aleka Frame, zresztą macie napisane. Nie wiem, czy widać na nagraniu, bo jest typowo nagrywanie, ale Aleka Frame nam pokazuje właśnie, co warto brać. No i zarobiliśmy sobie 14 platyny za bardzo wolne, jakby nie patrzeć, reliki.
W 2 minuty 47 sekund. Teoretycznie, jak gdybym tutaj był jakimś Voltem, gdybym miał lepszą broń, gdybym miał jakiś skład i tak dalej, to moglibyśmy to latać dosłownie w minutę. No i co robimy? To jest moja ulubiona naprawdę aktywność w tej grze. Ja dzięki temu, że mogę sobie to zrobić, po prostu sobie klikam, nie wiem, na byle co. Co to jest warte? G6. G6 to powinno być Glaive. Okej, no to sobie zobaczmy, czy uda nam się trafić Glaive'a. Jest to mega podniecające, biorąc pod uwagę, jakie to jest losowe. I w ogóle szansa na to, że możemy coś wartościowego wydropić, jest tak przyjemna, tak przyjemnie się to dropi, że wiadomo, gambling, hobby, nazwijmy to tak, jak się powinno, jest czymś przyjemnym, no co mogę wam powiedzieć? W szczególności, że jeśli gramy z kimś, a no ja zawsze gram z kimś, nigdy nie gram w grę samemu, możemy sobie wziąć brońki, coś to bije w ogóle?
Watch out, I've detected nearby.
Niezbyt. Ale to nieważne.
Have a map.
Możemy sobie użyć też okin, nie muszę tego akurat epitafa używać. No, prędzej czy później się wbije.
Your the
To wbijanie tej platyny, ja wiem, że za to mogę sobie kupić praktycznie wszystko, co chcę.
Keep fighting. Look for more reactors.
Więc jak będę miał ochotę coś mieć, to wystarczy, że będę grał tryb, który mi sprawia przyjemność i po prostu będę mógł sobie przy okazji wbijać pieniążki growe. No bo praktycznie wszystko da się kupić, oprócz oczywiście Tenogena, które są skinkami, więc tak naprawdę wszystko idzie bez płacenia ani złotówki w grze tak naprawdę osiągnąć.
Well done, hero. Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Jest to bardzo przyjemne. Wystarczy, że trafimy bardzo dobrego Rivena do Fenmora.
You know better than to walk into tower unprepared.
No może już nie, bardziej do Torida. Zwykły, jakikolwiek w ogóle do Torida Riven dosłownie nam robi 300-400 platyny bez najmniejszego problemu.
Up their best.
Byle jaki on może być, co nie? No przecież wiadomo, że jak jesteście nowicjuszami, to tą kuwę zdobywacie przy okazji. Jak was to nie interesuje, no to naprawdę możecie mieć tej kuwy całe mnóstwo. Według mnie to powinno wywalić z tej gry, takie coś. To nic, niczemu nie służy. Nikt tego nie lubi. Wywalcie to z gry, naprawdę. To nie jest 2013 już, żeby były takie pułapki i udawanie jakoś, że gra jest nie wiadomo jak bardzo interaktywna, o, jakie ma zagadki, że ma tutaj kontry, trzeba zrobić tak. Nikogo to nie obchodzi w tej grze. Robimy sobie rzecz za bardzo dużo platyny, no i co wam mogę powiedzieć? No jest to tak przyjemne, ja to tak bardzo lubię, że no, ja osobiście nie czuję potrzeby grania za bardzo czegokolwiek innego. Wiadomo, że granie po prostu zwykłych relików nie jest najbardziej zawsze opłacalne, chyba że naprawdę mamy dobre reliki, skład, weźmiemy sobie 4 osoby, które mają radiantowe reliki zrobione i bawimy się, prawda? Oczywiście, że tak można, oczywiście, że tak. Oj, tutaj trzeba poczekać. Ładny ten Shaku w ogóle. I to, że ma tą animację, <laughs> że na tym shifcie odstają mu te rzeczy, bo jest ten jakiś magnetyzm czy coś. No super, super sprawa po prostu. Ja uważam, że on jest mega, mega fajnym Warframe'em. Ogólnie nie wiem, czy nie dałbym go do top 10 faktycznie, no ale wiadomo, zobaczycie na filmiku, bardzo polecam zostać, bo filmik już tak naprawdę jest do zrobienia, no. Tylko wystarczy nagrać audio i zmontować to jakoś sensownie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dużo osób narzeka, że można przyspieszać rzeczy za platyny. To jest według mnie strasznie głupie. Jak ja bardzo jestem fanem platyny, że tak powiem, jestem platyna enjoyer i fajnie, że wszystko można mieć w grze ostatecznie za darmo i w ogóle, a nie wiem, tenogenem wspierać też społeczność i w ogóle spoko.
Broken their ranks and they are on the run. Another successful mission. Find extraction.
To jednak przyspieszanie tych rzeczy jest typowo mobilkowym dziadostwem, według mnie nie do obronienia. Według mnie nie da się tego bronić. Jeśli chcecie tego bronić, no to spoko, ale według mnie nie jest to w żaden sposób pomocne ani dla was, ani dla społeczności, żeby takie rzeczy mówić, nie no spoko, możemy przyspieszać sobie, bo to jest granie na naszych najprostszych emocjach, na naszych najprostszych instynktach, czego nie lubię.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
No bo robimy z siebie innych debili tak naprawdę. No co to nam daje? O, mogę sobie przyspieszyć, bo nie mogę już wytrzymać. No to brzmi głupkowato. I jest głupkowate. Według mnie jakby nie było tego przyspieszania, naprawdę wszyscy bylibyśmy szczęśliwsi i nikomu by tego nie zabrakło. Nikomu by tego nie zabrakło, więc dla mnie osobiście sprawa jest prosta. Wywalcie to z gry, to przyspieszanie. Wiadomo, niech to trwa chwilę, ale nie wiem, żeby nie dało się tego przyspieszyć, szczerze mówiąc. Żeby się tego nie dało przyspieszyć, bo to jest bardzo głupie, żeby ludzi w ten sposób podjudzać do wydawania bardzo nieopłacalnej ilości platyny. Weźmy sobie przykład, co nam się teraz robi. Dajmy na to, no mamy formę za 10 platyny, czyli no taki run, mogę sobie to przyspieszyć, ale po co? Po co? No mogę sobie to kupić od razu, co nie? Jest o 5 droższe, a mogę sobie zestaw 3 kupić i nie muszę tego przyspieszać. Nie tracę materiału przy okazji w ogóle, nie? Po co mi to jest? No właśnie, to jest dobre pytanie, po co to jest? Tak samo mam adapter Exilus. Po co mi jest to przyspieszać? Zmniejszycie te timery i wywalcie całkowicie możliwość robienia tego. To naprawdę wyjdzie nam lepiej. No przepiękny jest ten krzaku, przepiękny. Jeśli chodzi o design gry, no tutaj jest bezwarunkowo mega dobrze. Jeśli chodzi o, tak jak mówiłem, te formy, no 35. Tak naprawdę najważniejszą rzeczą, którą potrzebujecie mieć za tą platynę, bez której według mnie nie ma sensu grać w ogóle w tę grę, strasznie długo to przez to trwa i jest problematyczne, to jest właśnie kupowanie tych boosterów. Może nie do akurat efficiency, ale double drop to jest po prostu podstawa. Bez tego nie ma sensu grać, bo tyle czasu marnujemy. Według mnie to jest marnowanie czasu w takim momencie, co nie? Weźmy sobie, o, Stradavara nie mam, co tu mogę, nie wiem, Zucz. Nie będzie byle co, bo nam nie zależy. Mi tylko zależy na tym, żeby zbierać sobie Void Trace. To jest istotne. Co nie? I gramy sobie w ten sposób, zdobywamy tą platynę i możemy kupić za nią sobie co chcemy. I skinki, i inne rzeczy. Dzięki temu czujemy po prostu mocny progres. Tak samo kupowanie modów. Według mnie niektóre mody po prostu no bez platyny nie byłyby zdobywalne, bo byśmy musieli czekać tygodniami, nie wiadomo ile tak naprawdę, na to, aż łaskawie Baro Ki'Teer nam to da. Oczywiście ja wiem, że są ludzie, którzy strasznie tak lubią grać w ten sposób, tylko że no po pierwsze, albo mają 15 lat i jeszcze nie mają value swojego czasu aż tak mocnego, no albo to jest jedyna ich gra, w którą w sumie grają i im to nie przeszkadza, żeby tak czekać, bo i tak są w nią wciągnięci.
Are you confident? My best
To nie jest jedyna gra, jaką gram. Mam jeszcze Call of Duty. Oj, ale teraz trzeba się przycinać.
Your near efficient.
60 FPS. No i tak widzicie wszystko w 60 FPS-ach, więc dla was to nie zrobi różnicy, no ale mi zwykle gra działa trochę w większej ilości, no.
Use that reactor to open the relic. You are going to need more reactors to open that relic.
Niestety, no kupiłem procesor i się okazało, że coś jest nie tak, no będę musiał zobaczyć co i jak.
Stay focused.
Ciekawe są materiały takie jak właśnie ten Argon Crystal, patrzcie, mam 4 sztuki, tylko dzięki temu, że mam tego double booster dropa, co nie, bez którego nie da się grać.
Relic has been cracked open. Use your mission to find out what's inside.
Według mnie to jest najważniejsza, absolutnie top 1 rzecz, którą powinniście kupować za platynę.
There no Nirglim or your tower unprepared.
Booster do dropu, bo wy potrzebujecie tych materiałów zawsze.
Let's clean up their mess.
To boostuje wam wszystko. Rozumiecie to? Zarówno nawet Steel Esencję wam boostuje. Musicie to mieć po prostu. Według mnie nie ma sensu grać w tę grę bez tego. I tutaj mówię zupełnie szczerze, że to jest po prostu upierdliwe. Jak ja widzę, że nie mam double dropa, no to mi się nie chce grać w ogóle, nie? Od razu go kupuję. Dlatego mam teraz mało platyny. No, przez konkurs się wyprzykałem z paru tysięcy platyn, już nie ma konkursów, no bo Aż tyle nie gram, żeby odrobić tą platynę po prostu, bo nie miałbym za co, co nie? Po prostu. Jak odrobię się, to jeszcze konkursy będą oczywiście, standardowo. I nie wiem, jak tam przejść. Wyżej? A, może wyżej. Mogę wyżej? Mogę wyżej. Bardzo dawno nie widziałem tego pokoju. Wiadomo, że to wszystko jest randomowe, ale tego pokoju to akurat nie widziałem bardzo, bardzo dawno. Więc ciekawa sprawa. No i laguje się jak 150 przy tym, aż nawet mnie zastanawia czemu. Może dlatego, że się film przesyła. No i czy platyna powinna zostać? Tak. I według mnie to jest najlepszy system monetyzacji, jeśli chodzi o gry, gdyby nie było tego przyspieszania, powiedziałbym top 1. Jeden z lepszych, jeśli chodzi o darmowe gry. I tutaj naprawdę mega, mega plus za to dla Warframe'a, dla w sumie DE. Już nie pamiętam, tak oni się nazwali, jakoś w tym stylu. Naprawdę tutaj chapeau bas, że byli w stanie zrobić grę, która jest tak free-to-play friendly, jeśli poświęcimy na nią czas, żeby zdobyć tą faktycznie platynę. Jak zdobyć platynę? No zapraszam do filmów. Wystarczy na kanale znaleźć sobie sposoby na zarobki platyny i jest tam wszystko pokazane co i jak. Tak naprawdę no <laughs> teoretycznie najłatwiejszym, możliwym, ale bardzo RNG jest to trafienie dobrego Rivena. Nadal ludzie chcą mieć dobre Riveny, prawda? Więc no pewnie w ten sposób, no ale jak też wycenić Rivena, to też jest nieprosta sprawa. Magnus teoretycznie. No może możemy wziąć, no bo jest srebrny, ale tak to nic wielkiego. Dlatego uważam, że więcej gier powinno po prostu brać przykład z tego. I to, że można kupować skiny za właśnie, że właśnie premium walutę, która jest do zdobycia w grze, jest bardzo ważne, bo jakby ci nie dało, no to byłoby słabo. Wiadomo, mamy oczywiście TennoGen, ja o nim nie zapominam, i za który musimy faktycznie płacić real money na Steamie. No ale wiadomo, Steamowe pieniądze zawsze możemy jakoś tam w cesie dropnąć skrzyneczkę, jeśli go mamy i no i jakoś tam sobie dorobić to, prawda, przy okazji, sprzedając karty, no jakoś się tam da, to jest możliwe, ale no byłoby o wiele lepiej, gdyby tego faktycznie nie było. No i grając w ten sposób mogę sobie zobaczyć na Aleka Frame, ile mi się udało zarobić przez te paręnaście minut, 28 platyny za te 3 rany zarobiłem. Co mogę za 28 platyny? Niewiele, niewiele, ale mogę sobie na przykład kupić całą Grendel Prime Time na to, co nie? Po co ja mam ją farmić? Oczywiście teraz zbieram sobie te sety, prawda? Na przykład sobie wpiszę trumna, nie? Mam przygotowaną trumnę, o patrzcie, mam barrel, wydropiłem gdzieś tą T7 i będę mógł sobie dropnąć, bo nie chcę mi się kupować tej trumny. Tutaj zacząłem grać faktycznie pod to, że jak mi się czymś nie śpieszy, to sobie to wyfarmię z tych relików. Jeśli chodzi o inne rzeczy, no to już troszkę gorzej z tym wypada. Wiadomo. I tak samo mamy Riveny, które mam mnóstwo, mnóstwo. Jeśli ktoś by chciał ode mnie kupić jakiegoś z tych Rivenów, no to może się do mnie zgłosić. <laughs> Chyba najbardziej ten, bo jest mega OP, a ja nie lubię za bardzo tymi dual toxistami grać, więc jak ktoś by chciał przyjąć, no to zapraszam bardzo serdecznie. Ta Nikana, status chance, trochę szkoda akurat jej, ale no mam parę ciekawych, dobrych i zobaczymy, co się z tym da zrobić. Mam dwa do Fulmina, muszę <laughs> któreś też opchnąć, dwa do Hinda, masakrycznie dużo mam tego, no i tak naprawdę miejsce jest bardzo, bardzo drogie, bo 60 platyna to aż kosztuje, prawda? Pamiętajcie, żeby zbierać te gwiazdki i nigdy ich nie sprzedawajcie w ten sposób, ok? Zawsze uzupełniajcie nimi wasze Rzeźby. To było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Napiszcie, co sądzicie o formie monetyzacji w grze. Według mnie, no to, że też można za 75% dostać zniżkę i tylko wtedy się opłaca to kupować. Wiem, że to jest takie fejkowa tak naprawdę. Uuu, sale, sale, sprzedajemy jak na, wiecie, jakimś Black Weeku głupkowatym. No nienawidzę tych Black Weeków w ogóle, Black Month i tak dalej, to jest taki scam. No to jest troszeczkę scam tutaj, ale na 75% uważam, że jest opłacalne. Ja parę razy kupiłem i miałem ochotę, bo ta gra jest piękna. Ta gra jest piękna i warto wspierać w ten sposób, tylko sensowny, nie taki głupkowaty. Jak niektórzy mówią, o, trzeba wspierać i robią to w głupkowaty sposób. Nie, ten można, bo to jest naprawdę ciekawe. W ogóle Shaku nie ma, he has no right to have that of a silk ass, ok? Thank you for today i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.